Jeśli jesteś coacherką, mentorką, terapeutką albo trenerką mentalną i masz poczucie, że mimo całego doświadczenia, mimo tych wszystkich przeczytanych książek, sesji, szkoleń, coś w tobie nadal stoi w miejscu, to nagranie jest dla ciebie. Bo może to, co cię blokuje, nie jest na poziomie strategii. Może coś siedzi głębiej, w twoim ciele, w twojej podświadomości. I czas najwyższy to uwolnić. Jeśli jesteś jak wiele moich klientek, to pewnie znasz ten stan. Prowadzisz innych, ale w środku czujesz chaos. Mówisz o autentyczności, ale masz wrażenie, że coś w tobie nosi maskę. Masz wiedzę, ale brakuje ci wewnętrznej spójności, odwagi, klarowności. Twoje ciało wysyła ci sygnały. Napięcie, zmęczenie, wypalenie. A ty nie wiesz, jak je odczytać. A przecież masz już za sobą tyle pracy, tyle transformacji. I właśnie dlatego czujesz frustrację, bo z tym wszystkim, co umiesz, powinnaś być dalej, prawda? I to właśnie z tego miejsca stworzyłam aktywację wewnętrznej mentorki. Trzymiesięczny program transformacji, który nie działa na poziomie ogarnąć. On działa na poziomie regulacji układu nerwowego, pracy z podświadomością, uwalniania zablokowanych emocji z ciała i aktywowania Twojej wewnętrznej mocy, autorytetu i spójności. Ja nie nauczę Cię strategii, nie podam gotowca. Zamiast tego prowadzącą stajesz się Ty i zaczynasz działać z poziomu duszy, nie z poziomu lęku. No dobrze, ale jak to dokładnie wygląda i jak to działa? Wyobraź sobie, że w Twoim ciele jest system kabli. Jedne odpowiadają za stres, to te, które się odpalają, kiedy się boisz, wkurzasz, czujesz presję. Inne to te, które prowadzą Cię do spokoju, bezpieczeństwa, radości, kreatywności. Tyle, że u wielu kobiet te spokojne kable są przykurczone, zastane i nieaktywne. I to właśnie dlatego, choć teoretycznie wszystko masz, nie czujesz się prowadzona, pewna ani gotowa. W programie najpierw regulujemy układ nerwowy, czyli uspokajamy te spięte kable i ożywiamy te, które dają Ci poczucie mocy. Później zaglądamy do podświadomości, bo to tam zapisane są Twoje najstarsze schematy. Nie mogę być widoczna. Muszę najpierw zasłużyć. Pieniądze są trudne. Dzięki specjalnym technikom, takim jak ustawienia energetyczne czy praca z mapą świadomości doktora Hawkinsa, te wzorce dosłownie czyścimy, jakbyś usuwała stary kod systemu operacyjnego. A potem na tym oczyszczonym polu budujemy Twoją prawdziwą strukturę, Twoją ofertę, Twoją komunikację, Twoje ceny, ale już nie z poziomu, jak inni to robią, tylko z poziomu Twojej esencji. To tak jakbyś najpierw wyrwała chwasty z ogrodu, potem podlała ziemię, a dopiero później zasadziła tam coś swojego i patrzyła, jak zaczyna pięknie rosnąć.
A potem przychodzi moment na coś, co w mojej pracy zmienia najwięcej. Coaching świadomości. Brzmi jak coś mądrego, prawda? Ale tak naprawdę to bardzo ludzki i bardzo potrzebny proces. Zobacz, świadomość to jest jak światło w latarce. Ono świeci tam, gdzie je skierujesz. Problem w tym, że większość z nas świeci sobie po plecach. Patrzymy na błędy, na porażki, na to, czego nie wiemy, nie mamy, nie umiemy. A coaching świadomości to przesunięcie tego światła. To moment, w którym po raz pierwszy od lat widzisz siebie taką, jaka jesteś naprawdę. Bez filtrów, bez masek, bez cudzych oczekiwań. I nie chodzi tu o mówienie sobie afirmacji. Chodzi o to, żeby na głębokim poziomie poczuć prawdę o sobie. Tą, która jest większa niż twoje lęki. Jak to wygląda w praktyce? Prowadzę cię jak to w coachingu, pytaniami, ale to nie są zwykłe pytania. To są takie, które omijają umysł i docierają do twojej głębi. I nie obawiaj się, nie analizujemy życia, nie rozgrzebujemy dzieciństwa ani starych ran. Zamiast tego szukamy tej jednej nici, która jest w tobie żywa, piękna i silna. To jak spotkanie z samą sobą, tą, którą byłaś, zanim świat ci powiedział, jaka masz być. I kiedy ta świadomość się rozświetla, wszystko zaczyna klikać. Dlaczego sabotujesz działania? Dlaczego się boisz widoczności? Dlaczego zaniżasz ceny, mimo że wiesz, ile jesteś warta? Coaching świadomości nie daje odpowiedzi z zewnątrz. On wydobywa twoją własną prawdę. A potem wszystko zaczyna się układać. W tym momencie dokładamy kolejny puzzle. Ustawienia energetyczne i uzdrawiamy relacje z pieniędzmi, z klientkami, z przodkami. A teraz coś, co często wywołuje pytanie. Ustawienie energetyczne, czyli co to tak właściwie jest? Powiem Ci bardzo prosto. Wyobraź sobie, że każda decyzja, relacja, emocja, przekonanie to taki niewidzialny sznurek, który ciągniesz za sobą przez całe życie. Jedne sznurki są lekkie, rozwojowe, ale inne są stare, ciężkie i poplątane. I nawet nie wiesz, że je masz. Przykład? Lęk przed zarabianiem, bo w twojej rodzinie pieniądze były źródłem konfliktu. Albo sabotowanie sukcesu, bo podświadomie jesteś lojalna wobec matki, która zrezygnowała z siebie, by wychować ciebie. Ustawienia energetyczne to proces, w którym pokazujemy te sznurki i decydujesz, który zostaje, a który z szacunkiem puszczasz. Pracujemy z przestrzenią energetyczną, z twoim rodem, z twoim wewnętrznym dzieckiem, z twoim ciałem, z twoim biznesem jak z osobną istotą. I to nie jest żadna magia. To głęboko neurobiologiczna praca z intencją, obrazem i wewnętrznym widzeniem, który twoje ciało i podświadomość doskonale rozumieją. A co się dzieje po ustawieniu? Kobiety mówią, jakby ktoś odwiązał ciężar z mojego kręgosłupa. W końcu zrozumiałam, że nie muszę nieść cudzego życia.
I od tego momentu ruszamy w zupełnie inną stronę. Szukamy Twojego naturalnego flow. To nie jest klasyczna rozmowa o finansach. Bo prawda jest taka, większość kobiet nie ma problemu z pieniędzmi, tylko z tym, co one dla niej znaczą. Praca z energią pieniędzy to moment, w którym zadajemy pytania typu: co czułaś, kiedy ktoś w dzieciństwie mówił, nie mamy pieniędzy? Jakie emocje pojawiają się, kiedy wyceniasz swoją usługę? Jak wyglądał pieniądz w Twoim rodzie? Był czysty czy obciążony walką, lękiem, stratą? Nie zmieniamy mindsetu. My czyścimy zapis energetyczny pieniędzy w Twoim systemie. Usuwamy wzorce. Jak zarobię, to stracę. Jak wezmę więcej, to ktoś inny będzie cierpieć. Jak zarabiam, to muszę się tłumaczyć. A potem tworzymy Twoje nowe zasady przepływu. Pieniądz wspiera mój rozwój. Pieniądze są czystą formą wymiany. Zarabianie to przyjęcie, nie dominacja. Efekt? Kobiety wychodzą z tego etapu z nowym poczuciem. To ja tworzę mój cash flow. Ze spokojem, bez dramy, z poziomu wyboru. Na końcu procesu spotykamy się w polu mentorki. To sesja, która domyka całą przemianę. Pole mentorki to aktywacja Twojej obecności. Tej, którą ludzie czują, zanim jeszcze cokolwiek do Ciebie przeczytają. Jeśli Twoje pole jest pełne lęku, chaosu, napięcia, to dokładnie to odczytują Twoi klienci. Ale jeśli ustawisz je świadomie, w zgodzie z sercem i swoją prawdą, to nie musisz przekonywać. Ty przyciągasz. I właśnie wtedy zaczynasz działać nie jak ekspertka, która się stara, ale jak liderka, która po prostu jest. Jeśli czujesz, że ten program jest dla Ciebie, że coś w Tobie mówi, to jest ten moment. Zostaw komentarz aktywacja pod tym filmem lub napisz do mnie wiadomość. Spotkamy się na rozmowę wstępną. Bo to nie jest program dla każdego. To proces dla kobiet, które chcą przestać naprawiać się w nieskończoność i zacząć działać jako one. W wersji zintegrowanej, prowadzącej, widocznej. Możesz szukać kolejnych strategii, kursów, webinarów, ale dopóki nie spotkasz się z tą częścią siebie, która naprawdę prowadzi, każda strategia będzie tylko plasterkiem. A ja jestem tu po to, żebyś w końcu stała się tą, którą już jesteś. Mentorką. W programie dostajesz najcenniejszą rzecz, bo nie jest to program grupowy. Dostajesz moje indywidualne prowadzenie i moją obecność. Nie będziesz w tym sama, ale sprawię, że będziesz samodzielna. Do zobaczenia po drugiej stronie.